Bartek Szczęk właśnie robi siku, jesteśmy w Mielcu, przyjechaliśmy już na skatepark, który jest za mną, już wam go pokazuję. Zaparkowaliśmy sobie w cieniu, bo jest upał, wakacje, sierpień, jest z nami kotek, Juras, niedziela. Przyjechaliśmy do Mielca, będzie super, super atmosfera na pewno. Skatepark też wygląda bardzo fajnie.
Wiecie, co wam powiem? Jerzyk zakłada ochraniacze i będzie od niego śmierdzieć w aucie.
No nic nowego.
Będzie, nie będzie.
Będzie, będzie. Jednak ściąga. Ściąga ochronki, namówiliśmy.
Co ty masz na kasku?
Namówi... Ała! Co?
Co ty masz na kasku?
A co mam mieć na kasku?
Naprawdę. Patrz, przyniosłem pająka z sikania. Dlaczego masz Ricka na kasku? Naprawdę, mam turkusowy kask i musisz mieć turkusowy kask. Dostanę naklejkę Ricka i Mortiego, przykleję sobie i ty też musisz mieć.
A wiesz, że... A wiesz, że każdy dostał taką naklejkę?
A czy każdy ją przykleił?
No nie wiem, a co mam zrobić z tą naklejką oprócz przyklejenia jej?
Możemy przykleić gdzieś indziej niż na kask. Siema.
No.
Yo. Siemano. Elo, elo. Pojechaliśmy już na skatepark, musimy wam zrobić małe tutaj obeznanie skateparku, że tak to powiem. Od czego zaczynamy? Myślę, że od flyboxa. Tutaj mamy sekcję parkową, jest taki roll-in, rozpęd, flyboxik, spajnik, zawroteczka. Tutaj walą sześćdziesiątki chłopaki na tym skejcie. Tutaj mamy jakieś sek sekcja streetowa, rureczki. Taka śmieszna rampa, nie wiem w sumie nawet jak ją nazwać. Napiszcie w komentarzu, jak to na, u was się mówi na skateparku. No i mamy bowla. Fajny skatepark.
Lecę.
Powiem wam tak, takiej rampy jeszcze nie widziałem. Tutaj mamy wybicie, nagle wcięcie i nagle znów wybicie. W sensie widziałem takie rampy, na przykład na Tarcho jest taka, tylko że ona jest bękami, a tutaj mamy takie profilowane te wybicia. Nieźle. Leci, leci szczęku. Ale go wygięło. No gość jest mocny, to było z pierwszej.
Albo z pierwszej, albo wcale, nie?
Też z pierwszej. Sketchy, ale było. Parkowiec.
Ale najfajniejsza rampa to jest chyba tam, gdzie wszyscy skaczą, czyli tak jakby rolling step up.
Tobie się podoba?
No, podoba mi się.
Leśny, w leśny jest
Co najbardziej? Która rampa najlepsza?
Ta, to jest najciekawsza.
To coś, też mi się to podoba. A tobie?
Ja wam mogę powiedzieć, najbardziej mi się podoba ta, ta fala, fala tutaj. Czyli step.
Okej, czyli tak samo jak kotek.
Ale, ale, rureczka.
Ja jestem w szoku, bo...
Dawaj, zaprezentuj.
Zaprezentuję.
Ciurek. Niezły jest, niezły.
A tobie co się najbardziej podoba? Chodzi mi o rampę.
To.
Taka pirka? Aż taka fajna?
No.
Daj, wrzuć tu coś. Zrobisz dwa siedem Barbara?
Próbuję.
Hillbara?
W tą stronę co w Opolu?
<laughs> No.
Okej.
Full whipa po prostu. Tutaj są teraz kalkulacje w głowie.
No żeby wiesz, nie jeździć bez sensu, bo w każdą stronę trzeba zaplanować.
No wiem, wiem. Niezły festyn tu mają. Jest. Nie skręcił przy tym kostki. I teraz będzie dwa siedem Barbar. Yo. Zmieścił to. Śliczne.
Bo mówię, albo z pierwszej, albo wcale. No to ja stąd zrobię.
Dobra, to trochę z tobą.
trzy sześć downside'a do bara?
No dobra.
No dobra, spróbuję. trzy sześć downside'a do bara, coś takiego. Małe.
Dasz radę. Spierej. Sketchy, ale było znów. No i też z pierwszej.
Mam tak śliskie gripy przez tą pogodę, że wylądowałem dobrze, idealnie zrobiłem. Ale zrobiłem ręką, ja bym zrobił, zrobiłem o tak.
Ja bym powtórzył, ja zrobię heala do bara jeszcze.
Ale nie narzekajmy, bo w Warszawie ciągle pada. Maciek, tutaj w Mielcu puszczają nutki specjalnie dla ciebie, musisz się wsłuchać w to.
Raz, dwa, trzy, ej!
Pod dropa.
Tyry, tyry, tyry. Ja myślę, że Maciek by się odnalazł na takim festynie.
Maciek jakby poszedł z tego skateparku po prostu tam.
Mama, mama, mama ostrzegała.
Weź, przestań. Ja jestem akurat żartobliwie się zatańczyło do tego, a ja nienawidzę disco polo. Zobacz, jak się od razu denerwuję.
A, to teraz nie zrobisz pewnie. Śliskie buty chyba!
Nie robię, nie chce mi się.
Niedziela, ładuj! Patrzcie, to będzie z pierwszej. No kur... mówiłem. Wianki sobie zapatało.
Za pierwszym razem spadła mi ręka, za drugim noga. Teraz i ręka, i noga.
No zdisowany no. Co mogę powiedzieć?
Naprawdę Maciek, żałuj, bo tu lecą nutki dla ciebie, specjalnie dla ciebie. Żałuj, że cię nie było. I samolot jest, też dla ciebie, na pewno dla ciebie. Postawili tutaj, tak o, dla ciebie.
Nie zrobi.
Opowiedz, o co chodzi.
No bo ja zadałem Bartkowi trik i jak zrobi, to wygra dwadzieścia złotych, a jak dodatkowo do tru i dołoży bara, czyli zrobi traka, to ma dodatkowe dziesięć złotych. Czyli może zrobić trzydzieści złotych.
Okej.
Ciężko wskoczyć.
Wysokie. Tako, whip butter. Yo, trzy dychy! Serio.
No nie. Naprawdę zrobiłeś?
I za strakiem od razu.
No serio zrobił.
No ja nie widziałem, to musisz jeszcze raz.
Chciałbyś, trzy dychy.
Dobra.
To za to, że nie widziałem, to połowę mi się wydaje.
Dobra, nie chcę. Fajny trik zrobiłem po prostu.
Serio, zajebiste nuty.
First for the boys.
Chyba niezły jestem, że ja na nową rurę skakuję pięćdziesiąt i robię takie coś.
Bogam, zrób kiedyś downhill flipa.
Umiem przecież na flatowej.
No to dawaj na tej, please.
Nie.
Dawaj.
To teraz spróbuję może pięćdziesiąt front lip dwa siedem.
To za ile hajsu?
Ile, ale bym...
Za hot doga w żabce.
O, to, to...
Ty i tak kozak, dawaj. Trzyśki klasik tako. Poszło. Poszedł Icek do wojska. Mój tata tak mówi.
No i wylądował.
Widzowie, apeluję, jak jest upał i śmigacie na parku, fajnie, ale musicie pamiętać, nawadniajcie się, to jest bardzo, bardzo ważne. To może się źle skończyć, jak nie będziecie pić.
O, dobrze, że nie zrobiłem do dwa siedem, to jeszcze nie w tą majkę od Wikę.
No właśnie tak mówię, the fuck?
Za szybko jadę.
A co kotek ci kupił?
<clears throat> Wodę?
Wodę? To może się źle skończyć, jak nie będziecie pić. Nie no, wodę.
Wodę.
Ale chłopie. Morda, wiesz, że Messi już nie jest w Barcy? Serio, lipa, nie?
Lipa.
Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja uważam, że to... No to już nie jest to samo. Messi w P S G, co to ma być? O, elo!
Witam, Jan.
Yo!
Dlaczego to zrobiłem? Ale dlaczego zrobiłem to, a nie pięćdziesiąt front lip coś tam?
Nie wiem, ale to było i tak równie zajebiste. Kozaczek w sumie. Uhuhu.
O Boże. Ciało przy lądowaniu left the chat.
Patrzcie na te nogi, patrzcie, patrzcie, patrzcie. To są jego nogi, a to jest jego tułów.
Ej, stary. New learn.
Tak o. Było. Od jeden do dziesięciu, ocenka.
Dziewięć.
dziewięć. Co się nie podobało?
Co muszę zrobić, żeby dostać od ciebie dyszkę?
Trzeba bardziej skaczować.
Sketchować heala?
No, tak bardziej, bardziej.
Zróbmy to.
Albo podwój chwilę.
Mówisz?
No. Git.
No, git.
Wiecie, czego dzisiaj nie było? Ja wiem, czego dzisiaj nie było.
Ja już na przykład tym żygam, ale...
To było bardzo grube. Takie przejście.
Ta, chciałbyś chyba.
Takie przejście, przejście.
<laughs> Dawaj.
Oje.
Ojej. Serio go nakleił.
Yo!
Ale to od nas lepiej się zrobił takiego customa. Widziałeś, Szczęku?
Dużo wlep dostał.
Dużo.
Bardzo dużo.
No i fajnie.
Co? Co? O, o kurde.
To jest mój kumpel, dzisiaj się poznaliśmy.
Cześć jeszcze dla...
Scootive.
Jakby ktoś nie wiedział, to jest mój Instagram. To jest raz.
I on w ogóle robi to samo co ja, czyli kręci się nie w tą stronę, co powinien. Jesteśmy inni, znalazłem znowu człowieka na ziemi, który jest inny tak samo jak ja. Ale przez to, że my tak jeździmy, to wy, wy myślicie, że my nie umiemy jeździć w backside.
Przeznaczenie.
Nie! Otóż potrafimy. I właśnie teraz wam to pokażemy. Najpierw robimy wszystko we frontside.
No.
Teraz w backside. Umiemy,
Dobra, dobra.
Um, śmiejecie, że tylko we frontside robimy, a w backside też umiemy.
jeszcze raz.
No właśnie widać, jak umiem.
To właśnie tak po...
Potrafią w dwie strony, nie?
No wiadomo, że potrafię, no. Szczęko to mnie nawet wylewał.
No nieźle im idzie, nie?
No, wiadomo.
Jest.
Było!
Jeszcze trzydzieści whipy.
Ło, zrobiłem!
Dzieje się jak sketchy, no to nie było to samo co z oponą.
Nadal nie umie.
No. Co? Czy ktoś mi może wytłumaczyć? Co?
Replay. Ile jest stopni w ogóle?
osiemdziesiąt trzy.
Ile?
Nie wiem, czterdzieści obstawiam.
Oje. Dobra, właśnie odpaliliśmy kontest na Rolinie, właściwie jeszcze nie, bo wszyscy się zbierają tam. Jest to pierwszy kontest dzisiaj o fajne nagrody.
Dzisiaj. O fajne nagrody?
I fajne powiedziałem.
Wiecie,
O coś,
Fajne było.
poduszeczki są naprawdę zarąbiste.
czego jeszcze nie było. Poduszeczki są naprawdę bardzo mięciutkie. Jedzie pierwsza osoba, zobaczcie, już jedzie pierwsza osoba na konteście.
Whip.
Whip rewind, oj, oj, oj. Kicklesik, super. Ja chcę za free. Whip barek. O, kickless whip, to już, to już zlevel upowana sztuczka. Poduszeczka leci dla ziomala, bo zrobił trzy heale na rollin, a naprawdę lądowanie nie jest najłatwiejsze, więc bardzo dobry triczek.
Dziękuję bardzo.
Yo! Wybieraj.
Mamy trzy papierki, wybieraj sobie, który byś chciał.
Tego biorę.
Biorę tego.
Dobra, słuszny wybór. Wybieraj, który byś chciał.
Dobra.
Kozacko, żółwio.
Dzięki.
Yo, dobre, dobre.
Yo, dobra!
Zgarnia drugą nagrodę. Chyba X L-eczka, bo tam dajemy dla młodszych, robimy konteścik, nie?
A, dobra, to X L-eczkę dajemy.
Ale ja myślę, że ty jesteś, ty jesteś w moim wzroście, ja w L-ka chodzę, więc wydaje mi się, że X L-ka nie będzie dużo większa.
Dobra, dzięki.
Dobra! Zmieniamy kontest na inną rampę jakąś. Dwa whipki, pierwszy triczek. Kiklesik, super! Yo!
Yo!
O! Trzymaj poduszeczkę za to. Jest kontest na najbardziej sketchy whipa i właśnie wszyscy lecą. O, tu, tu był lepszy, to na razie najlepszy kolega zrobił. Same czyszczochy widzę na razie.
Chcemy jakiegoś sketchy whipa!
Poproszę. O, to.
O, ten był sketchy.
O, dobra, ten.
Nam chodziło, że był jak najbardziej sketchy.
Dobra, zmieniamy.
Proszę, papierek ładny, zielony. Siema, siema. Wow, wow, wow. Pum, pum. Elo, elo. Dziękujemy Mielc, było naprawdę super dzień pełny zajawki, naprawdę był upał, ale było super. Pojeździliśmy trochę, porozdawaliśmy jakieś koszuleczki, grip tape'y, wszystko. Mam nadzieję, że klipy również się wam podobały, było całkiem fajnie. Zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz, jeżeli wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema. Ale że śnieg w sierpniu? O lol.